Serdecznie na konferencji prasowej w Kamiennej Górze. Bardzo dziękuję, że zechcieliście Państwo przyjąć zaproszenie. Witam serdecznie wszystkich przybyłych. Panie Przewodniczący, oddaję głos.
Dziękuję bardzo. W Kamiennej Górze jesteśmy dlatego, żeby powiedzieć, że jak ważne są wybory trzynastego października, jak ważna jest obecność przy wyborczych urnach, jak wiele będzie się decydować wtedy. Nie tylko jeśli chodzi o los Kamiennej Góry, Jeleniogórskiego, całego Dolnego Śląska, ale przecież całej Polski, naszej przyszłości, obecności w Unii Europejskiej, demokracji, praworządności, tych elementarnych, najważniejszych spraw. Ale też będziemy decydować o tym, kto będzie nami rządził. Czy to będzie tak, jak widzimy w ostatnich dniach, ekipa, która agresywnie wspiera tych, którzy podejrzewani są o łamanie prawa, którzy robią, którzy podejmują decyzje, za które wszyscy się wstydzimy. Wstydzimy się dzisiaj, ale jestem przekonany, że Polacy zawstydzeni trzynastego października wybiorą tak, żeby to był dobry wybór, żeby jutro mogło być lepsze, żebyśmy byli przekonani, że to jest wielka wspólna inwestycja w nas, w nas wszystkich, że budujemy Polskę bez wykluczeń, bez odpychania, bez grymasu, tylko Polskę uśmiechu, otwartości, Polskę obywatelską. I dlatego tak gorąco namawiamy na głosowanie na listę numer pięć Koalicji Obywatelskiej, ale też jestem tutaj, żeby powiedzieć, że jak mało który powiat, jak mało które miasto, właśnie Kamienna Góra ma świetnych reprezentantów i świetnych przedstawicieli na tej liście, na naszej liście. Jest Iwona Krawczyk, która kandyduje z miejsca czwartego do, do, do Sejmu, żeby reprezentować Kamienną Górę. Jest potem jest Jerzy Pokój, który tak naprawdę reprezentuje w Senacie, będzie reprezentował w Senacie Jelenią Górę i tę, tę część wyborczego okręgu. Ale ważne jest, żebyśmy też wybierali ludzi, którzy tak naprawdę dają gwarancję tego rzetelnej pracy, ale też pokazują uczciwy życiorys i to wszystko, co robili dotychczas. I taką osobą jest Iwona Krawczyk i, i, i Jerzy Pokój. I teraz y, ważne jest, żebyśmy byli przy urnach, żebyśmy dali gwarancję dalszego zaangażowania w sprawy, sprawy samorządów, nasze sprawy. I to są ludzie, którzy na pewno będą to robić, bo potrzebujemy dla Kamiennej Góry, dla tej części regionu, potrzebujemy ukończenia S trzy, czyli to wszystko dzisiaj, co jest zaniedbane, zaniechane, co jest opóźniane. Dzisiaj potrzebujemy nowe, nowych miejsc pracy, potrzebujemy inwestycji w ludzi, którzy zrobią wszystko, żeby nie było tego, co było dotychczas, żeby, żeby ludzie nie, Żeby ludzie nie wyjeżdżali, żeby ludzie się nie, żeby nie starzało się społeczeństwo powiatu i miasta. I dzisiaj oto jest ta walka i o tym jest ta rozmowa. I można oczywiście zakrzykiwać rzeczywistość, można kłamać, można obiecywać. My nie jesteśmy taką, nie jesteśmy takimi ludźmi, jesteśmy drużyną jutra. Inwestujemy w tych, którzy uczciwie będą pracować na rzecz regionu, na rzecz powiatu, na rzecz Kamiennej Góry i na rzecz Polski, bo to dzisiaj jest dla nas najważniejsze. Pan Jerzy Pokój?